Rozpoczynam dzień drugi. Dotarłem w końcu pod Jeleniowaty i tam na tę wieżę zamierzam wejść. No i to był dobry pomysł, żeby nie robić tego wczoraj, bo dzisiaj nie ma tu żadnych samochodów. No mogę na górze spotkać kogoś, kto wchodzi właśnie przez Brenzberg. Ja postanowiłem wejść od razu na wieżę i być może przez ten Brenzberg zejdę. Zobaczę, jak to po prostu będzie wyglądać. Pogoda no idealna, jeśli chodzi o obserwacje. Niebo nie jest super czyste i w dolinkach unosi się taka mgła, czyli chyba po prostu paruje ten topniejący troszkę śnieg. Chociaż jeszcze on nie topnieje, bo w sumie jest tak około 1 stopnia. Ale myślę, że w miarę jak dzień będzie coraz dalej, to będzie to wszystko spływać, bo ma być dzisiaj nawet 10 stopni. Także cieszę się, że dotarłem tutaj wcześniej w miarę, jest godzina jest około 9 i wszystko będzie jeszcze troszeczkę takie zmarznięte, ściągnięte tym nocnym przymrozkiem, także liczę, że gdzieś tam nie utonę w błocie. Zaczyna się super przyjemnie na takim mosteczku. A tutaj jakieś pierwsze oznaki wiosny. Nie mam pojęcia niestety, co to za roślina. To jeszcze przede mną nadrobienie takich zaległości botanicznych. I będziemy szli tam. No to jest lekki hardcore, szczerze mówiąc. Tutaj niestety też depczę się troszkę po takim stanowisku śnieżycy wiosennej. A to tak wygląda to podejście. Także spływa sobie nim piękny taki mikropotoczek. No ale buty mam wodoodporne, mam stuptuty. I myślę, że jakoś dam radę, ale przypominam, że wczoraj ludzie tu wchodzili w trampkach. Także no, taki polski sport ekstremalny. Robię już pierwszy postój, bo to początkowe podejście było naprawdę strome. W zasadzie jest ono po prostu ścieżką wydeptaną przez las. <laughs> Wyślizganą również, przez co po niektórych widać takie ślady, jak ktoś ze ścieżki zjechał ze stoku. No, naprawdę nie wiem, jak można tutaj bez odpowiedniego obuwia wejść i bez kików w ogóle. Wczoraj wszyscy też widziałem, nie byli specjalnie przygotowani, kików to w ogóle nie widziałem. Jeden chłopak w ogóle miał trampki takie niskie i niskie skarpetki takie, także z gołymi kostkami jeszcze tu wchodził. No nie wiem, to już chyba po 30 po prostu człowiek uświadamia sobie, że nie wszystkie, że wszystko się da, ale nie wszystko trzeba. No tak może. A ja tutaj sobie na chwilę odsapnę, bo po prostu też nie mogę się jakby nasycić tym pięknem tej buczyny. Właściwie to jest mieszany las, tak, mieszany, ale dużo buków, takich bardzo ładnych. I to jest druga funkcja poddupnika, czasami jest też podplecacznikiem, no bo po co plecak ma leżeć na śniegu i moknąć, skoro może sobie na poddupniku. Wszedłem już 80 metrów, tak patrząc po poziomicach, to na górę jest jakieś 100, 200, więc zostało mi około 120, ale wydaje mi się, że to już będzie takie bardziej płaskie, 120 metrów. Lub też po prostu te poziomice nie są aż takie dokładne. Zobaczymy, jak wejdę na górę, to zdam relację, ile metrów w pionie pokazał mi Garmin. Oto i ona, w całej okazałości. Wieża na Jeleniowatym. A jak się dokładnie nazywa ten szczyt Jeleniowatego, to potem jeszcze wam powiem, bo Jasieniowaty chyba, albo no nie chcę teraz przekręcić, ale to jest jakby jeden ze szczytów tego pasemka. Już stąd jest super widok, w ogóle to jest taka polana. No po prostu fantastyczne miejsce, to jest w ogóle jakieś odkrycie tego roku. Także duży szacun, że tutaj dla osób, które wznosiły tą wieżę, bo to jest w ogóle bardzo solidna konstrukcja. Jakaś stalowa, czy z jakiegoś stopu, a w środku klatka schodowa z drewna, także naprawdę solidna i bardzo, bardzo wysoka. Ciężko mi powiedzieć, ile to jest wysokości. Okazuje się, że tutaj, w tym miejscu, gdzie jestem teraz, to jest 199 metrów od parkingu pod Centrum Promocji Leśnictwa. Także zmierzymy też wysokość tej wieży, jak wejdę na górę. Także rzeczywiście dokładnie 200 metrów tutaj było podejścia, czyli dokładnie tak samo jak na tej mapie, którą wcześniej reklamowałem, było zaznaczone. Także tym bardziej jakby skala tej mapy 1 do 40 tysięcy pozwala też fajnie planować wycieczki, bo widzimy dokładnie rozkład poziomic, które po prostu wyraźnie można odczytać. Świetna sprawa. Tutaj ktoś ulepił bałwana. No a ja po prostu postanowiłem troszkę odsapnąć, odparować i będę wchodził oczywiście na górę. No i jestem tutaj sam, z czego niezwykle się cieszę, ponieważ jest to oczywiście wyjazd pandemiczny, także dbam o swoje bezpieczeństwo i o swój spokój psychiczny również, bo różnie to bywa w takich miejscach.
Tam za drzewami są połoniny. Nie wiem, to może to jest Bukowe Berdo. Albo super, gdyby na szczycie była jakaś plansza z rozkładem tego, co widać. No, to było w ogóle mistrzostwo świata. Mam nadzieję, że takie coś tam się znalazło. A jeśli nie, to mam nadzieję, że powstanie. Widać, że to podejście jest jeszcze w trakcie opracowania, bo niektóre oznakowania są takie mocno tymczasowe. No ale wieża bardzo solidna. Także tych połonin może nie być widać, bo one są po prostu ośnieżone. Chociaż chyba coś tam majaczy. Dobra. No to żeby się nie rozgadywać, bo postanowiłem, że moje filmy muszą być krótsze. Właśnie taki kawał śniegu spadł z dachu wieży. To kończę i wchodzę na górę. No i jestem na górze. <laughs> Trochę czasu mi zajęło, zanim zacząłem kręcić film, bo musiałem się troszkę dokształcić, przestudiować mapę. Na szczęście mam ze sobą kompas w zegarku, także zorientowałem sobie mapę. Okazuje się, że wieża jest też świetnie zorientowana na wszystkie cztery strony świata. Teraz patrzymy, teraz stoję na ścianie jakby południowej. I to, co widać od prawej, to jest właściwie tutaj się zaczyna, to jest tak zwane Bukowe Berdo, czyli Połonina Dźwiniacka. To po środku z tą taką pręgą to jest chyba Krzemień. I potem po prawej stronie jest Kopa Bukowska i Halicz. I tam gdzieś z tyłu jeszcze byłby Rozsypaniec pewnie, ale nie sądzę, raczej go chyba nie widać. Tak samo nie widać tutaj Tarnicy, która też jest za Krzemieniem gdzieś mniej więcej, za Krzemieniem, Bukowym Berdem, Połoniną Dźwiniacką. Czyli dzisiaj tutaj nie zobaczymy jej stąd. Patrzyłem przez lornetkę i jestem pewien, że tutaj Tarnicy nie widać. Dobrze, to idąc tu z kolei na zachód. Na zachodzie mamy piękny widok na... Tutaj może zacznę na wprost. To jest Połonina Caryńska. Bardzo też taki charakterystyczny kształt. I niesamowite miejsce. A to po lewej? Wydaje mi się, że to są Rawki, ale nie jestem tego pewien na 100%. To mogą być Rawki. Czyli część jakby pasma granicznego. Tam dalej Połonina Wetlińska, czyli teraz tak prawie, że w środku kadru. I po prawej stronie od Połoniny Wetlińskiej jej jakby zwieńczenie, czyli Smerek.
Tutaj troszkę góreczek o nieznanej mi nazwie. Ale co chciałem pokazać, bo to w ogóle świetne. Nie wiem, czy to będzie to widać. Teraz w środku kadru mniej więcej okolice... Aha, to są stuposiany, to widać nawet, no nie wiem, czy na filmie będzie to widać, ale powiedzmy, że ta biała polanka na pośrodku kadru mniej więcej to są stuposiany. Bo widzę wieżę po prostu tam, tam jest Straż Graniczna, zdaje się, i policja. Także gdzieś tam, skoro to są stuposiany, to te następne dwie góreczki to będzie czereśnia i czereszenka. Chyba zgubiłem ostrość, kurczę. Niestety nie jest to łatwe, bo nagrywam w rękawiczkach, to tutaj troszeczkę wieje. Mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś super bardzo słychać na filmie. Może spróbuję osłonić mikrofon i mówić gdzieś tak. Okej, to jest czereśnia i czereszenka chyba. I tam gdzieś tutaj mniej więcej też po środku teraz kadru jest Dydiowa, do której chciałbym dzisiaj dojść. A ja tak jak się cofnę i tam właściwie ten taki długi masyw, który widać, to jest Otryt. A tutaj teraz po środku też te białe takie odległe pola, to są lutowiska. Przez lornetkę widać doskonale nawet kościół w Lutowiskach, widać stanicę kresową Chreptiów też. I stąd właśnie udało mi się łatwiej rozszyfrować to, co widzę, co to mam teraz za plecami, czyli ten południowy widok, no bo po prostu pamiętam, co tam z Lutowisk można było oglądać. Tutaj w dole płynie San, tutaj jest torfowiska w Dźwiniaczu, czyli właściwie to, co teraz widać na wprost, to jest Ukraina. Tak tutaj granica jest pofałdowana, bo biegnie Sanem. Także tutaj przez lornetkę też udało mi się dostrzec pojedyncze nawet krzyże przydrożne, które są obsadzone lipami właśnie w Dźwiniaczu. Dalej, zaraz tutaj powinniśmy zobaczyć, o, tutaj w środku kadru jest Tarnawa Niżna i tam zabudowania Iglopolu. Przez lornetkę trzeba też to zobaczyć. No i gdzieś tam w oddali majaczy Bukowiec, Beniowa. Też nie zobaczymy tego na... Chociaż może, ale to naprawdę trzeba by było chyba ten film zatrzymać i jakoś bardzo się przyjrzeć. Spróbuję, no mniej więcej teraz też po środku widać cerkiew w Sokolikach Górskich, czyli po ukraińskiej stronie cerkiew świętego męczennika Dymitra. To jest cerkiew, którą odwiedziliśmy, znaczy zobaczyliśmy ją z chłopakami, będąc na rowerach latem. A na wprost, na horyzoncie, na środku, taka biała kreska ośnieżona połonina, to jest Pikuj.
To jest ta połonina, w której znajduje się Pikuj. Ona ma grubo ponad 20 km długości. To też jest w ogóle niesamowita misja przejść ją całą wzdłuż. Raczej trzeba to rozłożyć chyba w czasie. No może kiedyś, jak się wytrenuję jeszcze w chodzeniu, to może kiedyś coś takiego spróbuję zrobić. Chociaż ludzie robią <laughs> to również rowerami. Tylko nie wiem później, co tam zrobić, jak już się dojedzie do tego Pikuja i chce się zjechać tam do miejscowości Szczerbowiec na przykład, to tam musi być straszliwie stromo. Nie wyobrażam sobie tam zjeżdżać rowerem. Może rower na plecy i da się jakoś zejść. Tak, no także tutaj zatoczyliśmy koło. No jest wspaniale. Wieża ma 11 metrów mniej więcej, 12 może. Tak mi przynajmniej pokazuje Garmin. No coś wspaniałego, powiem tak, na pewno <laughs> zapomnijcie o tym w ogóle, że przyjdziecie tu latem, bo będą to dzikie tłumy. Jest to fantastyczna rzecz, po prostu usytuowanie tej wieży, jej jakby konstrukcja, to jak ona jest wykonana, to na górze jest jeszcze ławeczka, jest daszek, no to jest coś wspaniałego. Także nic tylko bukować nocleg w okresie zdecydowanie po sezonie i wtedy tutaj przyjechać i wtedy rozkoszować się tymi widokami. Ja tutaj jestem cały czas, jestem już tutaj dobrą godzinę, bo obejrzałem wszystko, co się dało przez lornetkę i sprawdziłem na mapie, co jest czym. I jestem tutaj cały czas sam. I nikt tutaj się nie wybiera. Na dole na parkingu nie ma ani jednego auta. Jestem całkowicie sam i to jest właśnie istota wyjazdu pandemicznego. Będę wracał przez Leśniczówkę, przez miejsce po Leśniczówce Brenzberg, czyli tą drogą wrócę. Tak myślę, że to jest tam, ale będę szedł po śladach, myślę, że trafię. A tutaj ta wydeptana droga to jest ścieżka, którą przyszedłem z Mucznego. Dobra, jak zwykle się rozgadałem, a mam nadzieję, że było warto. Staram się streszczać, także będę wyłączał i może zobaczymy się jeszcze na miejscu leśniczówki Brenzberg. Tak, tylko jak teraz zatrzymać film, mając takie grube rękawice, może nosem. Stwierdziłem jeszcze na dole, że no nie ma siły, żeby to było 12 metrów, coś musiał mi Garmin po prostu źle pokazać, także nie wiem, ile ta wieża mam, może nawet bliżej 30 niż 12. Teraz jak zszedłem, dopiero Garmin pokazuje mi, że podszedłem dzisiaj łącznie w górę 230 metrów, więc te 30 metrów by się zgadzało, ale ciężko mi jest to ocenić. No, zrobię zdjęcie może Po prostu na podstawie wysokości kondygnacji będzie można to oszacować. A te kondygnacje są bardzo wysokie, bo nawet ja z moim wzrostem nie musiałem się tam schylać. No, także wspaniała sprawa, naprawdę. A ja idę tutaj taką ścieżką, która powinna zaprowadzić mnie do leśniczówki Brenzberg i później będzie prawdopodobnie strome zejście w dół. I dotarłem do tego, co pozostało po leśniczówce Brenzberg. Oczywiście przykryte kołderką śniegu, ale tutaj są takie no, ruiny, dosłownie kamienie, które są pozostałością piwnicy tej leśniczówki. W sierpniu 1944 roku Polacy z okolic próbowali ukrywać się przed ukraińską powstańczą armią gdzieś w lasach. Między innymi tutaj na Jasieniowie, czyli na tym Jeleniowatym. I również część z nich schroniła się w leśniczówce u pana Franciszka Króla. No i niestety 15 sierpnia był jeden świadek, chłopiec, który słyszał, widział, jak UPA otacza leśniczówkę, a później uciekając słyszał już tylko krzyki ofiar. No i na jego nieszczęście wrócił tam, bo chciał dowiedzieć się, co stało się z jego rodziną między innymi. No i niestety został również ujęty i zamordowany przez upowców. Wśród 74 ofiary, wśród nich kobiety i dzieci. Także tak właśnie działa nacjonalizm i ocenianie ludzi na podstawie tego, do jakiej narodowości należą. Także czy to ukraiński, czy niemiecki, czy polski, czy jakikolwiek nacjonalizm zawsze w dłuższym rozrachunku prowadzi do tego samego. Uważam, że świadomy turysta też powinien wyciągać lekcje z takich pozostałości historycznych, bo no zresztą będziecie się interesować tematem, to wygooglacie sobie leśniczówkę Brenzberg i dowiecie się o zbrodniach UPA w tym rejonie. Ale również, żeby oddać sprawiedliwość, należy wspomnieć o zbrodniach Wojska Polskiego. I tutaj akurat przykładem takiego miejsca jest Terka, gdzie spalono w domu przy pomocy granatów zamkniętych w domu zakładników ukraińskich, w tym również kobiety i dzieci. Także po obu stronach ta krew się przelewała. Oczywiście wszystko to działo się jakby ze świeżym wspomnieniem Wołynia.
No ale czy był to uzasadniony sposób załatwienia sprawy, to każdy sobie może sam rozstrzygnąć. No. Co by nie mówić, na pewno dzieci nie były nic winne. W każdym razie no, polecam wykłady profesora Motyki. Na YouTubie można bardzo dużo wywiadów, konferencji jakieś odnaleźć, gdzie profesor Motyka w bardzo wyważony sposób opowiada o tym i to za to naprawdę bardzo szanuję go i chętnie oglądam jego relacje historyczne właśnie ogólnie o stosunkach polsko-ukraińskich, bo gdybyśmy chcieli przeanalizować stosunki polsko-ukraińskie, to będzie może truizm, co powiem, ale musielibyśmy się cofnąć co najmniej do powstania Chmielnickiego i dokładnie analizować, co się działo. Również musielibyśmy dobrze przyjrzeć się dwudziestoleciu międzywojennemu, burzenie cerkwi i tak dalej, to też na pewno nie wpłynęło dobrze na te stosunki. Oczywiście z drugiej strony oczywiście no, rodzące się wtedy UPA i zamachy i tak dalej. Tam w oddali widzę jakiś krzyż, czy to zdaje się będzie jakiś obelisk upamiętniający tych pomordowanych, także jeszcze tam też podejdę. I rzeczywiście tutaj znajduje się krzyż umieszczony przez leśników razem z takim kamieniem pamiątkowym, ponieważ, co też warto zaznaczyć, większość pomordowanych tutaj to byli leśnicy i ich rodziny. To byli leśnicy, którzy z Doliny Górnego Sanu, czyli tam okolice Beniowej, Bukowca obecnie, próbowali tutaj się schronić w tej leśniczówce u leśniczego Franciszka Króla. Oprócz leśników byli tam również kolejarze, jacyś urzędnicy, pracownicy jakiejś administracji i też księża. A zszedłem właśnie, znaczy prawie zszedłem, jestem już blisko drogi. Stamtąd przyszedłem, czyli z Brenzbergu. To jest bardzo stromo, nie widać tego pewnie. I tak dla zobrazowania warunków to o.
Także dla małych dzieci w kaloszkach to sama radość. Tylko niestety nachylenie sprawia, że radość może się zamienić w nagły zjazd na pupie. No jest tak, to są właśnie Bieszczady, czyli góreczki teoretycznie niewielkie, a jednak często bardzo trudne ze względu właśnie na te warunki. Ja już tym ujęciem tego bieszczadzkiego słynnego błota się z Wami będę żegnał. Ten materiał nie chcę, żeby był za długi, także moje kolejne przygody umieszczę już w innych filmach. Mam już jakiś, myślę, kilometr, półtorej do samochodu, a później może wybiorę się jeszcze do Dydiowej. Zobaczymy. Także jeśli obejrzeliście całość, serdeczne dzięki i jak zwykle pozdrawiam.